Znasz ten problem w akwareli, kiedy czerwień jest zbyt ciemna i płaska, a marzysz o efekcie, że była soczysta? To ten film jest dla Ciebie. Hej, mam na imię Kasia, jestem ekspertem w malowaniu akwarelą. Pomagam kobietom nauczyć się malować, aby uwolniły się od stresu, znalazły czas tylko dla siebie i pasję w życiu. A tematem dzisiejszego filmu będzie jeden z pigmentów, który lubi spędzać sen z powiek, ale przede wszystkim jest bardzo pożądanym kolorem, a mowa tutaj o czerwieni. Dziś poznasz mój sekret na osiągnięcie tego efektu i otrzymania takiej lekkiej i soczystej i żywej czerwieni. W dzisiejszym filmie dowiesz się po pierwsze, dlaczego kolor czerwony, pigment czerwony jest tak trudny w użytkowaniu. Po drugie, dlaczego kolory czerwone często ulegają takiego zmąceniu i zabrudzeniu. Oraz trzecie, jak pracować z czerwienią, czyli poznaj mój sekret. Jak zrobić, żeby była zawsze soczysta i przepiękna. Szczególnie zachęcam Cię do pozostania do końca filmu, bo tam na końcu czeka na Ciebie wisieneczka. Czerwień w akwareli potrafi być przepiękna, ale tak jak jest piękna, potrafi też być bezlitosna. I za chwileczkę pokażę Ci to na tych wielu przykładach, z czym i o co tutaj chodzi, ale również w trakcie, tym razem inaczej, w trakcie malowania tej oto papugi. Tak, dzisiaj nie będzie kwiatków, będzie papuga. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam. Dowiesz się zdecydowanie, o wiele częściej będziesz sięgała już do czerwieni, no bo będziesz rozumiała, dlaczego tak, a nie inaczej ona się zachowuje. Zacznijmy od punktu pierwszego, dlaczego kolor czerwony jest trudny w użytkowaniu. Wspomniałam, że czerwień jest bezlitosna i nie bierze jeńców. Dlaczego? Przede wszystkim przez swoją intensywność. To jeden z najsilniejszych pigmentów i w tym momencie specjalnie wzięłam kolor żółty, który jest zdecydowanie jaśniejszy, oraz czerwień i dla porównania maluję tymi samymi pędzlami, które biorą taką samą ilość pigmentu i za chwileczkę pokażę Ci dokładnie, o co chodzi, bo tak naprawdę w praktyce oznacza to to, że bardzo łatwo jest przesadzić, a jak już to się stanie, to trudno jest się po prostu z tego wycofać. I tylko spójrz, ja nakładam te kolory, czerwony, i ja płuczę pędzel i nakładam tyle samo wody na ten pędzel, żeby rozmyć ten kolor. I jak? Wygląda identycznie. A teraz, kiedy przerzucimy to na czarno-biało, zobacz, że czerwony jest zdecydowanie o wiele bardziej czarny. Jak rozwiązać tę kwestię? Oczywiście bardzo prosto. Dodamy do tego koloru, do tej czerwieni o wiele więcej wody. Dzięki temu stanie się ona jaśniejsza. I teraz spójrz na tą część żółci.
I spójrz teraz na tą czerwień i ja teraz przerzucam na czarno-białe i voilà! Teraz te tony są do siebie bardzo podobne, zatem więcej wody. Punkt drugi. Dlaczego kolor czerwony często ulega zmąceniu i zabrudzeniu? Jak widzisz, po teraz maluję kolorem czerwonym, jest to Pyrrol Scarlet, to jest ciepła czerwień, oraz Quinacridone Red i to jest zimna czerwień. Jest to jeden z przykładów, który chciałabym Ci pokazać, jak one się zachowują z kolorem niebieskim. I specjalnie wzięłam zimny i ciepły niebieski, bo chodzi o to, że przy tych czerwieniach najlepiej, najlepsze łączenia wychodzą, jeżeli zgadzają się tony, czyli zimne z zimnym, ciepłe z ciepłym. Natomiast jeżeli pomieszamy, tak jak widzisz tutaj w przypadku ciepłą czerwień z zimnym niebieskim, środek zaczyna wyglądać taki brudny, zmącony. Obok siebie może jeszcze, ale łącznie nie bardzo. Jednakże świetnym połączeniem, które ja bardzo lubię, jest połączenie tych dwóch czerwieni, ciepłej i zimnej. No tylko spójrz, jedno słowo, testujemy przed nałożeniem. Punkt trzeci. Jak pracować czerwienią, aby była jednocześnie lekka i soczysta. I tu zdradzę Ci mój sekret. Bazujemy sobie na żółci. Nakładamy na to czerwień. Oj, nie, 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 nie. Nie od razu. Najpierw kładziemy sobie kolor żółty, później to wszystko suszymy i dopiero kiedy to wszystko wyschnie, nakładamy następną warstwę koloru, czyli tak zwany laserunek. Tak jest. I zobacz, że to o wiele lepiej wygląda. A teraz na żywym przykładzie, na żywym obrazie pomalujemy sobie papugę. Zatem nakładam znowu kolor żółty, bo chodzi mi o to, żeby tą czerwień była soczysta. I teraz powolutku buduję sobie czerwień na tej papudze. Oczywiście te warstwy między sobą przesuszam, dzięki temu mogę uzyskać jeszcze lepszy efekt trójwymiaru. Pamiętamy o tym, aby kolory były oczywiście transparentne, no i naprawdę próbuj sobie z boku, sprawdzaj, czy ten kolor, czy ten ton, który chcesz nałożyć, jest właśnie taki, jaki oczekujesz. I raptem okaże się, że można pokochać czerwień. Teraz już wiesz, jaki jest sekret na soczystą czerwień. Przede wszystkim dodajemy o wiele więcej wody do pigmentu, który jest czerwony. Pracujemy na warstwach takich cieniutkich, zdecydowanie. No i clue, no to warto jest jako bazę pod czerwień położyć sobie żółty albo pomarańczowy. Dzięki temu uzyskasz zdecydowanie bardziej soczystą czerwień. A skoro tu już tę czerwoną papugę mamy, to chciałabym Ci pokazać coś pięknego, jak te całe tło wcielić, żeby to pasowało do tej papugi. I tutaj pokażę Ci, jaką robotę można robić czerwienią w detalu. Także zapraszam Cię na wisienkę.
Jak już wiesz, kolor czerwony jest kolorem dominującym i robi on magię nie tylko na dużych powierzchniach, ale również w detalu, szczególnie jeżeli mówimy o zieleni, bo zgodnie z kołem kolorów leżą one naprzeciwko siebie i są kolorami, które są komplementarne, czyli wspólnie tworzą po prostu magię. I teraz zobacz, bez czerwieni ta zieleń jest taka płaska, natomiast kiedy dodamy czerwień, ona automatycznie ożywa i jest jakby podbita. Zdecydowanie ten kolor zieleni wydaje nam się o wiele cieplejszy i ja bardzo często stosuję takie zabiegi i nie tylko tutaj na liściach, ale później dodaję również w elementach innych obrazów, również tak jak tutaj na gałązce, ale za chwileczkę również te kolory czerwieni będę dodawała również na tle i zobacz, zdecydowanie lepiej to wygląda. I teraz tak, dodaję tutaj trochę z jednej, z drugiej strony, oczywiście również posługując się zasadami zimnych i ciepłych tonów, tak aby przyciągać bądź też oddalać oko widza. I voilà! Całość jest spójna, bo ta czerwień jest też i na liściach. To na dzisiaj tyle. Pięknie dziękuję za ten wspólny czas. Koniecznie daj mi teraz znać na dole w komentarzu, czy kolor czerwony jest tym kolorem, który spędza Ci sen z powiek, czy jest to może jakiś inny kolor. No i oczywiście, jeżeli tematy związane z akwarelą są dla Ciebie interesujące i bardzo chciałabyś się nauczyć malować, to ja zachęcam, obserwuj mój kanał po więcej. A widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie, a w kolejnym filmie przetestujemy sobie papier bawełniany Saunders. Tak jest. A teraz zapraszam Cię do poprzedniego filmu, który za chwileczkę tutaj się wyświetli, a porozmawiamy sobie o tym, jak wykonać szkic pod akwarelę. Tak jest, to bardzo, bardzo ważny temat. Widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie, a kolejny film to kolejna gwiazda. Do zobaczenia. Pa!